Cholera.
O, patrzcie, jest i drugi frajer. Co, podobały ci się wszczepy bojowe?
Widzę, że wam do śmiechu. Mi jakby mniej. O co tu kurwa chodzi?
O twojego kumpla, Kirka. Robiliśmy razem interes, ale miałem podejrzenie, że chce mnie robić w chuja. No to postanowiłem go sprawdzić. Powiedziałem mu, że mam transport wszczepów z górnej półki, że stoi niepilnowany i czekałem tu na niego.
Żarcik, widzę, się udał.
A no udał się. Co nie, chłopaki? Ciebie też powinienem odwalić, ale żal naboi. Tylko ostatnia pizda poszłaby na akcję z kimś takim jak Kirk. Co się krzywisz, he? Jesteś pizda i tyle. No dalej, powiedz to. Powiedz, że jesteś pizdą, to cię nie zabiję.
Jestem pizdą. Zadowolony?
Mądry chłopiec. Dobra, chłopaki, idziemy.
I tak się właśnie kończy cwaniakowanie.